Szukasz równowagi, szczęścia, które zawsze wydaje się być o krok dalej, mirażu, który rozwiewa się, gdy najbardziej go potrzebujesz. Poczucie odrzucenia jest gorzkie, a każda nieudana próba zdaje się powiększać wewnętrzną pustkę, która rośnie coraz bardziej. Chcę przeprowadzić cię przez ten labirynt emocji. W tym filmie zamierzam być światłem, które oświetli możliwą drogę do znaczącej przemiany. Zostań ze mną, ponieważ to, czym chcę się podzielić, może być impulsem do nowej rzeczywistości. Jesteś w środku podróży odkrywania siebie, ponownie oceniając każdy aspekt swojego życia ze świeżym spojrzeniem, próbując zrozumieć, kim jesteś i co naprawdę ma znaczenie. To tak, jakby ktoś dał ci lupę do ręki, budząc intensywne poszukiwanie samopoznania, szczegółową analizę każdego elementu, który składa się na twój codzienny dzień. Rzeczy, które wcześniej wydawały się nieistotne, teraz ujawniają swoje prawdziwe znaczenie. Wpływ tej osoby na twoje życie jest niezaprzeczalny, zapaliła płomień tego wewnętrznego poszukiwania. Ale tutaj jest kluczowy punkt. Ta faza introspekcji i wzrostu nie jest tylko wynikiem obecności kogoś. Prawda jest taka, że ta iskra pochodzi z wnętrza ciebie. Jesteś autorem swojej własnej transformacji. To skłonność do introspekcji, ten głęboki pragnienie ewolucji, wszystko to rodzi się z twojego własnego wnętrza. To twoja zdolność do spojrzenia w głąb, zmierzenia się ze swoimi najbardziej osobistymi prawdami i nieustannego dążenia do bycia pełniejszą wersją samego siebie, która naprawdę napędza twój rozwój. Mimo że ta osoba odegrała znaczącą rolę w podkreślaniu ważnych kwestii, prawdziwa zasługa należy do ciebie. Droga, którą przemierzasz w procesie samopoznania, odzwierciedla twoją wewnętrzną siłę, umiejętność introspekcji i nieustanne pragnienie znalezienia odpowiedzi, które kształtują twoje istnienie. Ta gotowość do nauki i adaptacji czyni cię wyjątkowym. Nawet w obliczu trudności znajdujesz sposoby, aby się zmienić i iść dalej swoją ścieżką mądrości i samopoznania. Zatrzymując się, aby kontemplować otaczający cię świat, dostrzegasz głębokie zmiany wewnątrz siebie. Drzewo, które wcześniej było jedynie częścią krajobrazu, teraz staje się czymś niezbędnym, nie tylko zbiorem pnia i liści, ale źródłem tlenu, który wdychasz, wspierając życie i dając schronienie ptakom. Transformuje się w symbol twojego połączenia ze świętym, namacalnym przypomnieniem skomplikowanej sieci życia, która nas otacza. W miarę jak kultywujesz to głębsze postrzeganie, zaczyna w tobie zakorzeniać się przytłaczające uczucie wdzięczności. Ta wdzięczność, choć wydaje się prosta, posiada zaskakującą siłę.
Nie ogranicza się do przelotnych chwil, lecz przenika twoją egzystencję, radykalnie zmieniając twoje spojrzenie na świat. Każdy fragment rzeczywistości, każda mała błogosławieństwo staje się echem ogromu wszechświata. Stopniowo ten prąd wdzięczności otwiera nowe ścieżki, ukazując przyszłość pełną obietnic i możliwości. Piękno tej więzi z wdzięcznością polega na tym, że przyciąga do twojego życia osoby i sytuacje wibrujące na tej samej wysokiej częstotliwości. I w sposób nadzwyczajny pojawia się ktoś, kto nie tylko w pełni rozumie to, co czujesz, ale także dzieli te same uczucia. Ta osoba jest ucieleśnieniem prawdziwej miłości, kimś, kto cię ceni i troszczy się o ciebie z tą samą czułością, którą oferujesz światu. Nie opuszcza cię w trudnych chwilach. Wręcz przeciwnie, pozostaje u twojego boku, wspólnie stawiając czoła burzom i ciesząc się spokojem, z takim prawdziwym uczuciem i oddaniem, które wzmacniają wspólną podróż. Prawdziwe piękno nie objawia się jedynie w wielkich dziełach natury lub ludzkości, ale także w małych codziennych przejawach, które często są niezauważane. Pomyśl o kimś, kto patrząc na świat, dostrzega zarówno prostotę, jak i złożoność każdego elementu. Obserwując ptaka w locie, dzieli się z tobą z szczerym uśmiechem. Zobacz tego ptaka. Albo gdy staje w obliczu zapierającego dech w piersiach zachodu słońca, bez wahania mówi: spójrz, jaki niesamowity zachód słońca. To są właśnie te momenty, które ukazują intymne połączenie z wszechświatem. Momenty, które sprawiają, że czujesz się głęboko rozpoznany i doceniony. Bycie z tą osobą to doświadczanie doskonałej synchronizacji. Nigdy nie będziesz tylko widzem, ani nie poczujesz, że twoje słowa są ignorowane. Na przykład, podkreślając piękno drzewa, nie zareaguje powierzchownie. Angażuje się, dzieli twoje zachwyty i rozumie, co to drzewo dla ciebie znaczy. Ta zdolność do postrzegania świata w tak piękny i połączony sposób sprawia, że czujesz, iż znalazłeś prawdziwego towarzysza wizji. Wytwarza się głęboka i autentyczna więź, która skutkuje płynnym związkiem, gdzie istnieje wzajemne zrozumienie tego, co jest w życiu najważniejsze. Być może w przeszłości dzieliłeś chwilę z kimś, kto, choć pod wieloma względami zgodny z tobą, nie wypełniał w pełni wszystkich przestrzeni kompatybilności. Ta relacja mogła być satysfakcjonująca, ale nie w pełni spełniająca. Teraz jednak znajdujesz się na etapie otwartości na nowe początki, gotowy na rozbudowaną gamę możliwości. Przeszłość może powrócić, a poprzednia harmonia może się nasilić, ale to, co teraz się liczy, to energia odnowy, która przenika twoje istnienie. Jesteś pchany do poznawania nowych ludzi, doświadczania nowych przygód i odkrywania miejsc, które nigdy wcześniej nie odwiedzałeś. Może to objawiać się wielkimi zmianami, takimi jak przeprowadzka, zmiana pracy lub nawet kraju.
Jednakże najważniejsze zmiany zachodzą wewnątrz, głęboko przebudowując to, kim jesteś. Ten proces przemiany stanowi wspaniałą okazję do osobistego wzrostu. To zaproszenie do ponownego połączenia się z tym, co naprawdę przynosi szczęście i spełnienie. Wyruszając w tę podróż transformacji, otwierasz drzwi na nowe i przyjmujesz możliwości, które życie pod boskim przewodnictwem stawia na twojej drodze. To moment, aby zaufać nurtowi życia, rozumiejąc, że każda zmiana i każde nowe doświadczenie przyczyniają się do kształtowania przyszłości, która harmonizuje z twoją prawdziwą istotą. Jesteś na skraju głębokiej transformacji w swoim życiu i jest nieodzowne, abyś w pełni docenił wielkość nadchodzących wydarzeń. Twoja ścieżka zaraz obierze niezwykły kierunek i nic już nie będzie takie jak wcześniej. Nowy cykl otwiera się przed tobą, pełen komfortu, pokoju i stabilności, spełniający twoje najgłębsze pragnienia. W głębi serca pragniesz bezpiecznego istnienia, środowiska, w którym możesz ufać ludziom wokół siebie i które jest przesiąknięte atmosferą pokoju i radości. Pamiętaj, że szczęście i pokój nie są towarami, które można kupić. Oczywiście pieniądze są ważne, aby zapewnić pewien poziom komfortu i spełnić marzenia, ale nie mają mocy, aby oferować prawdziwy spokój ducha. Żyjemy w świecie, w którym wielu ma materialne bogactwo, ale wciąż czuje się pustych, pozbawionych tego upragnionego wewnętrznego spokoju. Istnieje ogromna różnica między posiadaniem bogactwa a posiadaniem pokoju. Niektórzy ludzie, nawet z licznymi zasobami, żyją w ciągłym niepokoju, podczas gdy inni, mając mniej, doświadczają spokoju, którego pieniądze nie mogą kupić. To, co sprawia, że nadchodzący czas jest tak wyjątkowy, to nie tylko stabilność finansowa, którą pragniesz, ale zdobycie czegoś niezmiernie cenniejszego prawdziwego pokoju. Ten pokój jest boskim darem, wyraźnym znakiem, że jesteś pod niebiańską ochroną. Jeśli kiedykolwiek miałeś przywilej odczuwać prawdziwy pokój w swoim życiu, wiesz, jak rzadki i cenny on jest. Pokój oznacza harmonię z samym sobą i wszechświatem, bez nacisków i niepokojów, które często nas dręczą. Mieć pokój to żyć bez strachu, będąc pewnym, że wszystko jest dokładnie takie, jakie powinno być. Jest to jeden z największych darów, który można pragnąć i on całkowicie zrewolucjonizuje sposób, w jaki widzisz i przeżywasz życie. Nowa faza, która nadchodzi, nie tylko umocni twoje bezpieczeństwo finansowe, ale również zapewni ci spokój, który wykracza poza to, co dotykalne. Pokój, który będziesz odczuwać, będzie tak intensywny i głęboki, że nic nie będzie w stanie zachwiać twoją pewnością siebie lub dobrostanem. Ten pokój emanuje z głębi twojej duszy. Jest to spokój, który rozprasza wszelkie zmartwienia i poprowadzi cię ku drodze stałości i trwałej radości.
Przygotuj się, ponieważ to, co nadchodzi, wypełni twoje serce takim rodzajem radości i bezpieczeństwa, jakich być może nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Odkryjesz, że prawdziwe szczęście nie tkwi w gromadzeniu bogactw, lecz w pokoju, który towarzyszy temu stanowi, tym sublimalnym uczuciu, że wszystko jest w doskonałej harmonii, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być i że wszechświat jest bez wątpienia po twojej stronie. To, co nadchodzi, jest czymś głęboko wyjątkowym, pokojem, który przeniknie każdy aspekt twojego życia. Ten pokój uspokoi twoje obawy, ukoi twój umysł i serce, przynosząc ulgę, której być może jeszcze nie znałeś. To tak, jakby słońce miało wschodzić na horyzoncie twojego życia, oświetlając wcześniej ciemne i opuszczone zakątki. Ten nowy świt nie tylko otwiera drzwi na nowe możliwości, ale także rozpala na nowo nadzieję, światło, które oświetla twoją drogę i pokazuje, że sytuacje, które wydawały się stagnacyjne lub stracone, czekały po prostu na właściwy moment, aby zakwitnąć. Czasami łatwo jest dać się pochłonąć wrażeniu, że wszystko stoi w miejscu, że świat wokół wydaje się unieruchomiony. Ale często jest to iluzja. Może to być tak, że życie czeka tylko na idealny moment, aby objawić swoje największe błogosławieństwa. Wznoszący się blask słońca na horyzoncie jest wyraźnym znakiem, że twoja przyszłość jest pełna potencjału. Istnieje niezliczona ilość błogosławieństw i możliwości czekających na ciebie, rzeczy, których być może jeszcze nie wyobrażałeś sobie. Są tam, cierpliwie czekając na moment, aby wkroczyć w twoje życie. Chciałbym wiedzieć, czy do tego momentu jakaś część tej wiadomości dotknęła twojego serca. Jeśli odpowiedź brzmi tak, poczuj się swobodnie, by podzielić się swoimi myślami w komentarzach. I zrób coś więcej. Wypowiedz proste, ale potężne stwierdzenie. Moja przyszłość jest świetlista. Wypowiadając to oświadczenie, zaczynasz przyciągać do siebie wszelkie cuda, które wszechświat pobłogosławiony boską łaską już dla ciebie przygotował. Może czujesz, że wszystko wokół ciebie jest zastygłe, bez ruchu lub widocznego postępu. Chcę, żebyś wiedział coś fundamentalnego. To uczucie bezruchu może być w rzeczywistości formą boskiej ochrony. To tak, jakbyś był chroniony przed sytuacjami, które mogłyby być szkodliwe albo nawet niebezpieczne. Wyższe siły działają na twoją korzyść, odsuwając osoby lub okoliczności, które mogą powodować niepokój lub brak równowagi w twoim życiu. Dlatego jeśli kiedyś poczujesz frustrację lub zniechęcenie z powodu braku natychmiastowych zmian, pamiętaj, że ta pauza ma swój cel. To znak, że jesteś przygotowywany na coś znacznie większego. Ten spokój, to pozorny brak ruchu, chroni cię i wzmacnia twojego ducha przed tym, co ma nadejść.
Stajesz się kimś, kto emanuje wewnętrzną siłą i niezachwianą pewnością siebie. To inspirujące być świadkiem tej ewolucji w tobie, tej zdolności do radzenia sobie z każdym wyzwaniem z odwagą i determinacją. Ta nowa siła nie jest powierzchowna. To energia, która wypływa z wnętrza, potężna, sprawiająca, że czujesz kontrolę nad swoim życiem. W miarę jak przyjmujesz tę nową wersję siebie, świat zaczyna otwierać się przed tobą w sposób, o którym nigdy nie marzyłeś. To, co wcześniej wywoływało wahanie, teraz przekształca się w ekscytujące wyzwania, gotowe do pokonania. Jest w tym głęboki komfort bycia sobą, a to daje ci wolność do odkrywania nowych ścieżek, wkraczania w nieznane terytoria z niezachwianą pewnością, że masz wszystko, czego potrzebujesz, aby triumfować. Najbardziej fascynujące jest to, że ta transformacja nie ogranicza się tylko do ciebie. Twoja pewność siebie i wewnętrzna siła stają się magnetyczne, przyciągając ludzi, którzy dzielą tę samą energię. W miłości odkryjesz, że przyciągniesz partnera równie silnego i pewnego siebie jak ty. Razem stworzycie potężną jedność, gdzie siła i pewność siebie nie tylko współistnieją, ale splatają się, tworząc solidne i wzajemnie wzmacniające partnerstwo. W sferze zawodowej ta nowa postawa całkowicie zmieni sposób, w jaki ludzie cię postrzegają. Twoja determinacja i pewność siebie będą oczywiste, przyciągając uwagę wszystkich wokół ciebie. Ci, którzy z tobą obcują, zaczną traktować cię z odnowionym szacunkiem, z uznaniem, którego może wcześniej nie doświadczyłeś, a to tylko zwiększy twoje poczucie spełnienia i pewności siebie. Ta zmiana w sposobie, w jaki będziesz traktowany w pracy, przyczyni się do tego, że będziesz czuł się jeszcze bardziej spełniony i zadowolony. Droga, którą kroczysz, jest głęboką i niezwykle inspirującą transformacją. Stajesz się kimś, kto nie tylko odważnie stawia czoła życiu, ale także inspiruje innych do podążania za twoim przykładem. Ta podróż zaprowadzi cię do miejsca ogromnego osobistego spełnienia i szczęścia. I to naturalne, że teraz zadasz sobie pytanie, co wszechświat, co Bóg ma dla mnie w zanadrzu? Odpowiedź jest potężna. Coś wielkiego, co przewyższa twoje najśmielsze oczekiwania. Z czasem nie tylko posuwasz się naprzód, ale przekształcasz się, rośniesz i wzmacniasz każdego dnia. Pewność siebie, która rośnie w tobie, jest kluczem, który otwiera drzwi uznane wcześniej za nieosiągalne. Przekaz jest jasny. Nie zatrzymuj się. Nawet gdy droga wydaje się niepewna, pamiętaj, że masz moc pokonywania wszelkich wyzwań. Na końcu tego tunelu światło będzie świecić z taką intensywnością, że odsłoni przyszłość pełną możliwości i obietnic. Zauważysz, że wszystkie wysiłki, które podejmujesz, są bliskie pełnego i satysfakcjonującego urzeczywistnienia.
Wyobraź sobie dom, w którym dzielisz życie z kimś, kto cię rozumie i wspiera, miejsce, gdzie panują pokój, bezpieczeństwo finansowe i przede wszystkim prawdziwa miłość. To jest to, co musisz zinternalizować. Twoja przyszłość jest świetlana. Wiem, że w pewnych momentach może się wydawać, że utknąłeś, powtarzając te same wyzwania, jakbyś był w niekończącym się cyklu. Ale to postrzeganie jest iluzją. Nie daj się zwieść tej negatywnej emocji, ponieważ nie reprezentuje ona rzeczywistości tego, co Bóg przygotowuje dla ciebie. To, co naprawdę się liczy, to zaufanie do procesu. Uwierz, że najlepsze dopiero przed tobą i że każdy wysiłek, każdy krok w odpowiednim kierunku zbliża cię coraz bardziej do tego, czego pragniesz i na co zasługujesz. Bóg ma niesamowite plany dla ciebie, a droga, którą teraz podróżujesz, bez względu na to, jak trudna jest, to tylko etap w podróży, która zaprowadzi cię do życia pełnego radości, miłości i sukcesu. Dlatego nie przestawaj. Kontynuuj wiarę, kontynuuj walkę, ponieważ twoja przyszłość jest pełna cudów czekających na ciebie z otwartymi ramionami. Pozwól, aby te słowa zostały wchłonięte przez twojego ducha, aby rezonowały głęboko w tobie. Wszechświat pragnie dla ciebie najlepszego i zapewni pozytywny rezultat. Bez względu na wybory, które podejmiesz. Napisz: akceptuję moje przeznaczenie i wszystko, co wszechświat ma mi do zaoferowania, aby rościć sobie tę wiadomość i błogosławieństwa, które przynosi. Zostaw pozytywny komentarz dla innych czytelników, którzy mogą potrzebować dawki pozytywności w swoim dniu. Wszechświat widzi to jako akt dobroci. Powstańmy razem i stwórzmy falę dobrej energii. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem kanału, zasubskrybuj teraz i bądź czujny na ważną wiadomość, która czeka na ciebie w następnym filmie. Niech Bóg i Wszechświat oświetlają twoje kroki pokojem, miłością i wiarą. Amen.